Brakuje nam tych zajęć z piłką, dopiero niewiele jednostek przeprowadziliśmy na, na boisku ze sztuczną nawierzchnią. Głównie pracujemy w tym okresie nad, nad motoryką i, i, i często w formie ścisłej. Jest to zależne z różnych względów, też mamy jakąś weryfikację naszych zdolności motorycznych po badaniach i, i, i dlatego tak to jest ukierunkowane. Odnośnie samego sparingu, przebiegu tego meczu, no to, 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 to mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, ponieważ nie odbyliśmy żadnego treningu pod względem taktyki, a biorąc pod uwagę, że zaprosiliśmy na, na, na sparing kilku e, młodych zawodników, których chcieliśmy wypróbować, e, nie mieliśmy okazji wcześniej przećwiczyć żadnych wariantów w rozegraniu. W pierwszej połowie było to dwóch bocznych obrońców, e, często od tyłu wprowadzenie piłki e, wypracowane przez nasz zespół, no nie mogło funkcjonować tak, tak jak te, tego bym sobie życzył, ale, ale pod względem motorycznym e, no, nie pękliśmy, dobrze jest nie przegrywać e, takich spotkań i, i to też buduje zespół. Tak powiedziałem przed meczem chłopakom, że obojętnie w co e, się gra i obojętnie z kim i o jaką stawkę, to, to, to należy e, dążyć do tego, żeby ten wynik był jak najbardziej korzystny, ale sam aspekt, mówię, sportowy, piłkarski, to widać był ogromny, ogromne braki jeszcze i zaległości w zajęciach z piłką. Ten przybór czasami trochę przeszkadzał, warunki pogodowe no, no też nie są zbyt sprzyjające, czyli ta temperatura dość ujemna też miała pewnie jakiś wpływ na, na, na poziom tego spotkania, ale ogólnie jestem zadowolony. Będziemy mieli tych zajęć z piłką coraz więcej, ten, ten okres się będzie skracał do ligi, do meczu pucharowego i, i będziemy pracowali e, dużo, dużo więcej nad taktyką samą, e, nad czym pracowaliśmy w poprzedniej rundzie i, i teraz ci zawodnicy, którzy dołączą do nas do kadry, no to, to będą mógł, mogli być jakby wtajemniczeni, tak, w nasze tu e, kuluary e, taktyki i, i będziemy nad tymi elementami pracowali.